Ewangelia według świętego Marka. Po wyjściu stamtąd podróżowali przez Galileę. On jednak nie chciał, żeby kto wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Staję wobec tych słów z pokorą. Chociaż trudno się do tego przyznać, zachowanie uczniów jest tak typowe dla ludzkiej natury, więc także mojej. Tendencja do porównywania się, do oceniania innych, nawet do rywalizacji. Jakie to powszechne i typowe we wzajemnych, codziennych kontaktach. Pan Jezus każe mi kompletnie przebudować ten system mojego funkcjonowania wśród innych ludzi. A nawet go burzy i jakby stawia na głowie. Kluczem do tego nowego porządku są słowa o zajmowaniu miejsca ostatniego ze wszystkich i służenia wszystkim. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Pan Jezus odziera mnie z moich złudzeń. Słowa ze wszystkich i wszystkim są jednoznaczne i jeśli chcę je wprowadzać w życie, a przecież chcę, to niosą ze sobą zamieszanie w moich dotychczasowych relacjach i burzą mi tak zwany święty spokój. Ale ja chcę żyć w praktyce Słowem Bożym. Jakież to dla mnie trudne.
Bo przecież codziennie stosuję gradację wobec tych, z którymi przyszło mi żyć. Stając w prawdzie, muszę przyznać, że nie czuję się taka ostatnia ze wszystkich i wcale nie chcę wszystkim służyć. Niektórym tak, nawet z ochotą, innym nie, nawet absolutnie nie. W świetle dzisiejszego słowa widzę, ile jest we mnie ocen, krytyki, pełnego hipokryzji zdziwienia, jak ona, on mogli tak zrobić, zachować się. Jak dobrze, że słowa Pana Jezusa nigdy nie pogrążają, a zawsze podnoszą na duchu i budują. Niech więc te z dzisiejszej Ewangelii obudzą we mnie radość z dostrzegania dobra i piękna w drugim człowieku. Uczą mnie dziękowania za bogactwo, jakie inni ludzie wnoszą w moje życie i pobudzają do wdzięczności Bogu za możliwość służenia, służenia wszystkim, bo Jezus umarł za wszystkich, bez wyjątku.